Witam serdecznie na kursie z chemii przygotowującym do matury. Dzisiaj zajmiemy się zadaniami z całego działu ze stechiometrii. Ok, więc zajmijmy się zadaniami. Tak więc na początku coś takiego jak w dwóch jednakowych zbiornikach o objętości 2 decymetrów sześciennych, czyli mamy 2 decymetry sześcienne, każdy umieszczono oddzielnie takie same liczby moli substancji gazowych X i Y, czyli mamy X i Y równą liczbę moli. Masa molowa substancji X jest dwa razy większa od masy molowej substancji Y. Temperatura w obu zbiornikach jest równa 481,3 Kelwina, a ciśnienie w zbiorniku z substancją X jest równe 2000 hektopaskali. Czyli nasza temperatura to jest 481,3 Kelwiny oraz ciśnienie równe 2000 hektopaskali. I mamy w pierwszym zadaniu podaj wartość ciśnienia panującego w zbiorniku z substancją Y. Ok, my mamy podaną temperaturę w naszych obu zbiornikach. I teraz ciśnienie w zbiorniku X jest równe 2000 hektopaskali. Ale wiemy, że mamy równą liczbę moli. Skoro mamy równą liczbę moli i mamy taką samą temperaturę, to musimy mieć takie samo ciśnienie. Tak jak mówiliśmy, jeżeli mamy dwa zbiorniki, to będziemy mieć wtedy taką samą temperaturę i takie samo ciśnienie, to będziemy mieć dwóch różnych gazów taką samą liczbę moli. Skoro mamy tą samą liczbę moli, mamy powiedziane, że temperatura w jednym i w drugim jest taka, to żeby ta liczba moli była taka sama, musi być identyczne ciśnienie, czyli dla Y ciśnienie będzie równe 2000 hektopaskali. To jest ważne, czyli będziemy mieć 2000 hektopaskali, tak jak w drugim zbiorniku. Ok, i mamy oblicz, jaką wartość osiągnie ciśnienie w zbiorniku X, jeżeli temperatura wzrośnie w nim o 100 kelwinów, czyli będziemy mieć temperaturę równą 581,3 Kelwina. Stała gazowa nasza jest 83,1 oraz wynik podać z dokładnością do jedynego miejsca po przecinku. Pamiętajmy, na maturze bardzo ważne jest to, że Ta nasza dokładność, jeżeli mamy powiedziane do pierwszego miejsca po przecinku, musi być do pierwszego. Jeżeli będzie do drugiego, będziemy mieć zabrane punkty. To jest bardzo ważne na maturze. I teraz, co musimy sobie tu zrobić? My wiemy, że mamy tą samą objętość tu i tu, czyli nasza objętość, nawet jeżeli nam zwiększy się ta temperatura, jest stała. I my możemy sobie tu zrobić coś takiego, że nasze ciśnienie w pierwszej sytuacji do temperatury jest równe ciśnieniu drugiemu do temperatury drugiej. Czyli w naszym przypadku mieliśmy na początku 2000 hektopaskali do 481,3 kelwinów jest równe i tego ciśnienia nie mamy do temperatury 581,3 kelwina. Dzięki czemu możemy sobie policzyć naszego x-a. Jego liczymy w ten sposób, że na krzyż metodą, czyli to razy to i to razy to. Więc nasz x to jest 2000 razy 581,3 przez 481,3. Czyli będzie nasz x wynosił 2415,5 hektopaskala. Tak jak mówiłam, ważne jest to ilość miejsc po przecinku. Ok, czyli tu już mamy nasze zadanie z głowy. Idziemy sobie dalej i teraz mamy kolejne zadanie. Wskaż gaz X lub Y, który ma większą gęstość w warunkach normalnych i chodzi nam tutaj o te dwa gazy, które mieliśmy przed chwilą. No i teraz my mamy podane, że masa molowa substancji X jest dwa razy większa niż masa molowa substancji naszego gazu Y. Czyli wiemy, że to jest dwa razy większe niż to. W takim razie, jeżeli mamy naszą masę molową, mamy nasze dwa zbiorniki, które mają taką samą objętość. Mamy tą samą temperaturę i ciśnienie, czyli w jednym i w drugim będziemy mieć taką samą sytuację, tyle samo moli. Czyli powiedzmy sobie, że w tym mamy 1 mol i w tym mamy 1 mol. Mamy tą samą temperaturę, tą samą objętość, to samo ciśnienie. W momencie, kiedy tu i tu mamy 1 mol na daną naszą jednostkę objętości, czyli mamy ten nasz mol powiedzmy w jednym decymetrze sześciennym, mamy jeden ten decymetr sześcienny i mamy w tym 1 mol. W takim razie nasza gęstość to jest masa przez objętość. Masa będzie większa dla naszej substancji X, ponieważ mamy dwa razy większą masę molową.
Skoro jest dwa razy większa masa molowa, no to nasza masa, która tu jest, przy założeniu, że mamy ten 1 mol, to będzie na przykład 24 gramy w jednym decymetrze sześciennym. A dla Y ta nasza gęstość jest dwa razy mniejsza, bo jest dwa razy mniejsza masa molowa. Będzie wtedy te 12 gram na 1 decymetr sześcienny. Czyli widzimy, że tą większą gęstość będzie miało to, co ma większą masę molową. Ok, czyli możemy sobie przejść dalej i mamy coś takiego jak w pewnych warunkach temperatury i ciśnienia innych niż normalne odmierzono 1 decymetr sześcienny gazowego paliwa, którego 55% objętości stanowił propan oraz 44% objętości stanowił butan, a 1% objętości to były składniki niepalne. I teraz mamy napisane oblicz objętość tlenku węgla 4, który powstanie w tych samych warunkach temperatury i ciśnienia w wyniku całkowitego spalenia odmierzonej objętości paliwa zgodnie z równaniami. No i mamy nasze równanie. Dla propanu mamy C3H8 i mamy 5O2 daje nam 3CO2 plus 4H2. Następnie mamy 2C4H10 plus 13O2 daje nam 8CO2 plus 10H2O. Zawsze w wyniku reakcji spalania będzie nam tu powstawał dwutlenek węgla i tlen. To jest spalanie oczywiście całkowite. Ok, no i teraz mamy podać wynik z dokładnością drugiego miejsca po przecinku, czyli nas interesuje objętość CO2, które się wytworzyło tutaj i tutaj. I teraz mamy taką sytuację, że wiemy doskonale, że ta objętość propanu i butanu to jest objętość naszego propanu to jest tak naprawdę 55% z całości, czyli z naszego jednego decymetra, czyli nasze 55% z jednego decymetra sześciennego to jest po prostu 0,55 decymetra sześciennego. Natomiast objętość butanu to jest nasze 0,45 decymetra sześciennego, bo to jest nasze 45% z tego jednego decymetra, czyli naszej całości tej mieszaniny. I w momencie, gdy my to mamy, to widzimy sobie, że Nasz stosunek objętości propanu do objętości CO2 wynosi 1 do 3. Mamy to tu jedynka, trójka. A objętości butanu do objętości CO2 w tej reakcji, że dajmy sobie jakiś prim, będzie nam wynosił 2 do 8, czyli tak naprawdę 1 do 4. Czyli w momencie, kiedy my będziemy dla propanu spalać nasz propan, to gdy spalimy cały nasz propan, czyli nasze 0,55 decymetra sześciennego, powstanie nam 3 razy więcej naszego CO2, bo mamy 1 do 3. Czyli od naszej reakcji z propanem będziemy mieć trzykrotność naszych 55, będziemy mieć trzykrotność naszej części od propanu. Następnie interesuje nas ta część. Tu mamy 1 do 4, czyli na spalenie naszego 0,44 decymetra sześciennego naszego butanu, bo tyle mamy procent, będziemy mieć czterokrotność, czyli 4 razy nasze 0,44 decymetra sześciennego, bo na spalenie tej ilości naszego butanu będziemy mieć czterokrotnie więcej dwutlenku węgla wytworzone. Tak, tu mieliśmy na spalenie naszej części propanu, mamy trzykrotnie większą ilość naszego dwutlenku węgla. Więc cały dwutlenek węgla to jest suma jednego i drugiego. I w tym wypadku będzie ona nam wynosiła 3,41 decymetra sześciennego. To jest nasz wynik końcowy. Ok. I teraz idąc sobie dalej, mamy takie zadanie jak? Poniżej przedstawiono równania reakcji całkowitego spalania metanu i propanu. I mamy nasze reakcje. CH4 plus 2O2 daje nam CO2 i 2H2O. Następnie mamy C3H8 plus 5O2 daje nam 3CO2 plus 4H2O. Ok, i mamy. Po całkowitym spaleniu 16,8 decymetrów sześciennych mieszaniny, czyli nasza mieszanina to jest 16,8 decymetra sześciennego, składającą się z metanu i propanu, zmierzonej w warunkach normalnych, otrzymano, czyli V naszego CO2 to będzie 38,28 decymetra sześciennego. Zmierzonego w temperaturze już innej, bo to jest zmierzone w temperaturze 373,15 Kelwina pod ciśnieniem normalnym. I mamy oblicz zawartość procentową propanu w mieszaninie gazów. Stała gazowa jest podana i wynik podaj z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. Ok, jak musimy się na początku za to zabrać? Na początku weźmy sobie taką interpretację, jak my nie wiemy, ile dokładnie będziemy mieć moli naszego metanu i moli naszego propanu. Więc weźmy sobie, że zakładamy sobie, że X to będzie nasza liczba moli dla metanu, a Y to będzie liczba moli dla propanu. No i teraz w momencie, gdy to już mamy, to skoro X to jest liczba moli metanu, to całe równanie, w którym jest metan, mnożymy razy X, czyli wszędzie będziemy mieć tutaj tego naszego X. A dla propanu wszędzie dajemy naszego Y. Ok, no i teraz to już mamy. To jest nasz taki początek. I teraz my wiemy, że ta nasza objętość molowa dla naszego CO2 była zmierzona w innych warunkach. I teraz była ta temperatura 373,15 Kelwina. Ok, i teraz weźmy sobie, że na początku wyliczmy sobie, ile powstanie nam moli naszego CO2 w warunkach tych normalnych, w których mieliśmy prowadzoną reakcję, ponieważ mamy napisane, że zmierzono metan i propan w ciśnieniu normalnym i temperaturze 273,15 Kelwinów. Ok, w takim razie przechodzimy sobie do wyznaczenia po prostu naszej objętości i naszej liczby moli tego dwutlenku węgla. Ok, no i teraz jak to musimy zrobić? Co my wiemy? Wiemy, że mamy 16,8 decymetra sześciennego. Mieliśmy to w warunkach normalnych, czyli naszego x i y to jest nasza liczba moli, czyli jak dodamy x i y, i pomnożymy go przez objętość naszych gazów w warunkach normalnych, czyli 22,4, to wyjdzie nam to nasze 16,8. Skąd to się wzięło? To jest nasza objętość gazów, która została zmierzona. Natomiast to jest objętość dla jednego mola gazu, czyli jeżeli mamy 1 mol w warunkach normalnych daje nam 22,4 decymetra sześciennego. To są nasze warunki normalne. Mamy tyle. W takim razie, jeżeli przez to pomnożymy liczbę moli, to wyjdzie nam nasza objętość, która jest tu, bo mamy liczbę moli x i y. Ich może być na przykład 0,8 mola. Skoro mamy 0,8 mola, no to będzie zajmowało taką i taką objętość w warunkach normalnych. Więc nasza liczba moli razy ta objętość standardowa w warunkach normalnych da nam naszą objętość, która nam wyszła. Następne nasze równanie będzie się dotyczyło, ale naszego CO2. No i teraz nasze CO2 to będziemy mieć. Widzimy, że mamy x z jednego równania i 3y z drugiego równania. Też musimy pomnożyć przez naszą jakąś objętość, która nam da 38,28 decymetra sześciennego. Tylko chodzi o to, że my tą objętość, przez którą my tu musimy pomnożyć, musimy sobie wyliczyć z Clapeyrona, ponieważ nie mamy warunków ani normalnych, ani standardowych, mamy inne warunki, mamy już inną temperaturę. Więc obliczamy sobie wtedy, ile 1 mol zajmuje nam w tym przypadku objętości. Więc liczymy to sobie z Clapeyrona. W takim razie, licząc sobie z Clapeyrona, my mamy, że PV jest równe nRT. Ok, my szukamy V, czyli nasze V to będzie nRT przez P, czyli my szukamy dla jednego mola, więc 1. Stała gazowa 83, 14 w naszym zadaniu dokładnie. Temperatura to jest już 373,15 Kelwina. Natomiast nasze ciśnienie mieliśmy podane jako normalne 1013,25 hektopaskala. Będziemy mieć. Ok, no i teraz z tego wyliczamy naszą objętość i ta nasza objętość będzie nam wynosiła 30 618 decymetra sześciennego i możemy sobie napisać, że na mol, bo mamy to policzone dla jednego mola. Ok.
W takim razie, skoro to już mamy, to tą objętość będziemy wrzucać tutaj. Ok, czyli z tego zrobi się nam x plus y razy 22 i 4 równe 16, 8 oraz x plus 3y razy 30 618 równe 38, 28. Czyli tutaj mamy nasze dwa równania. No i my musimy w tym przypadku po prostu rozwiązać nasz układ równań. Czyli przechodząc sobie dalej, napiszmy sobie jeszcze raz. Ok, skoro to już mamy, wyliczamy sobie, no to możemy sobie podzielić to równanie razy 22, 4, czyli wtedy będziemy mieć, że x plus y będzie nam wynosił 0,75. I tak samo robimy tu. To równanie dzielimy przez 30 618, bo chcemy mieć, że x plus 3y ile nam wynosi. I x plus 3y będzie nam wynosił 1,25. Ok, skoro to już mamy, to możemy sobie wyliczyć, że na przykład i stąd bierzemy sobie x, czyli że x równa się 0,75 minus y. I podstawiamy tu. Czyli mamy 0,75 minus y, bo to jest nasz x, plus 3y daje nam 1,25, czyli mamy, że nasz 3y będzie wynosiło 1,25 minus 0,75, czyli nasze 3y będzie wynosiło, lekki błąd, nie 3y, tylko tutaj będziemy mieć nasze 2y, mamy 3y minus y i ono będzie nam wynosiło 0,5. No i teraz będziemy mieć, że nasz y to jest 0,25 mola. Ok, mamy wyliczonego y, teraz możemy sobie wyliczyć z tego x. W takim razie wiemy, że x plus y dawał nam 0,75, no to x plus 0,25 daje nam 0,75, więc nasz x to jest po prostu 0,5 mola.
Ok, czyli mamy wyliczonego X i Y. I teraz nam chodzi o to, jaką objętość propan zajmował w warunkach normalnych. I my widzimy, że mamy 0,5 mola. Ok, czyli my mamy dla propanu, to jest dla naszego metanu, to jest ilość dla naszego propanu. To my będziemy mieć naszego propanu, o który nam chodzi, 0,25 mola. I nas interesuje, ile go będzie w warunkach normalnych, czyli po prostu musimy to pomnożyć razy objętość w warunkach normalnych, czyli 22,4 decymetra sześciennego. I z tego nam wyjdzie 5,603 decymetra sześciennego, czyli tyle było naszego propanu. No i teraz możemy sobie policzyć ten nasz procent naszego propanu, czyli naszego C3H8. Wiemy, że jego jest 5,603 decymetra sześciennego, a całość naszej mieszaniny ma 16,8 decymetra sześciennego. Co razem nam da około, oczywiście razy 100%. I całość nam da około 33 do drugiego miejsca, czyli 35% naszego propanu. Zapraszam serdecznie do wykupienia całego kursu. Jest to ponad 100 godzin z świetnym przygotowaniem do matury oraz rozwiązaniem wielu, wielu zadań. Link znajduje się w opisie wraz z notatką z dzisiejszych zagadnień. Dziękuję serdecznie.